Dzień dobry, jestem Imelda z Finanse MG i właśnie wróciłam z Urzędu Skarbowego po kontroli. Chcę podzielić się ważną informacją o tym, jak obecnie działają kontrole podatkowe. Myślicie, że kontrolerzy robią tajemnicze zakupy? Nie. Teraz stoją przy wyjściu z waszego lokalu z tabletem i w czasie rzeczywistym widzą wszystkie operacje na waszej kasie fiskalnej. Wyobraźcie sobie sytuację. Jesteście fryzjerami, obcinacie klienta, on płaci gotówką, a wy nie wybijecie paragonu. Kontrolerzy widzą, że kasa nie zarejestrowała operacji. Wchodzą, zatrzymują klienta i pytają, czy płacił pan? Odpowiada, tak, gotówką. Bo po co miałby kłamać? Pamiętajcie, paragon trzeba wydać natychmiast po płatności. To nie jest opcja, to obowiązek. Prowadzicie działalność gospodarczą lub spółkę? Nie ryzykujcie mandatów. Umówcie się na konsultacje z naszymi ekspertami. Pomożemy Wam uniknąć kosztownych błędów i zapewnimy pełne wsparcie w kontaktach z Urzędem Skarbowym.